Egipcjanie uczą się kierować statkami. Malowidła z grobowców egipskich datowane na około tysiąc czterysta dwudziesty rok przed naszą erą ukazują statek wyposażony w wiosła sterowe umieszczone po obu stronach rufy. Uważa się, że jest to pierwszy przykład wykorzystania steru, który zmienia kierunek przepływu wody wokół kadłuba. Ten rodzaj urządzenia sterowego był przez długi czas stosowany na statkach transportowych pływających po Morzu Śródziemnym. Śródziemnym. Natomiast wikingowie woleli jedno wiosło zamontowane na prawej burcie, w pobliżu rufy. Można je było bez trudu podnieść na płyciźnie, ale nie zawsze sprawdzało się na wzburzonym morzu, gdyż pod wpływem falowania mogło wyjść z wody. Ster jest najbardziej efektywny, jeśli umieści się go na przedłużeniu osi statku. Zgodnie z tą zasadą w Chinach już w pierwszym wieku przed naszą erą budowano statki ze sterem umieszczonym na rufie. Nie mamy dowodów na stosowanie tego rozwiązania w Europie przez kolejnych jedenaście stuleci. Stery umieszczone w osi statku rozpowszechniły się dopiero w trzynastym wieku. Nie jest pewne, czy ta innowacja powstała niezależnie w Europie Północnej, czy też przywędrowała na zachód z Chin. W każdym razie ster to wynalazek, który umożliwił powstanie morskich supermocarstw. Na początku dwudziestego wieku bracia Wright zamontowali pionowy ster na ogonie szybowca, którym w tysiąc dziewięćset trzecim roku odbyli pierwszy lot. Współczesne samoloty wykorzystują podobne systemy sterowania do utrzymywania kursu. Ster, choć zmienił się jego wzgląd, Ster, choć zmienił się jego wzgląd, Ster, choć zmienił się jego wygląd, nadal pozostaje narzędziem, za pomocą którego kierujemy nie tylko statkami, ale też wieloma innymi maszynami poruszającymi się po wodzie i w powietrzu.